Hej, w tym to jest <laughs> sezon Zrób to sam. Teraz będzie jakby sukienka albo spódniczka dla LPS-a. Najpierw musicie wyciąć taki kawałek, nie wiem, na przykład wstążki lub jakiegoś, nie wiem, materiału. I musicie go dopasować do Pet Shopa. Ja mam go dopasowanego. Tak. I oczywiście, no taki jakby drucik, na przykład może być to od spinacza i możecie go tak rozebrać, jakby powiedzieć. I ciepły klej też będzie potrzebny. Zobaczcie, jest przepięte tak. Dobrze, więc teraz będziemy musieli to wyprostować i jak najbardziej to wyprostujcie. Dobra. Teraz to będzie tutaj, będzie musiało być przyklejone, więc bierzemy ciepły klej, no i to będziemy musieli pokleić. Teraz to delikatnie uważajcie, żeby się nie poparzyć jak ja 10 razy. Ała, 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 już się poparzyłam, więc uważajcie. Jeszcze tutaj. Teraz bardzo ciężko, możecie poprosić kogoś dorosłego do tego kleju też, ale bardzo ciężko się ten drut, jak to powiedzieć, tnie, więc o Jezu, możecie kogoś z większą siłą poprosić. Ja to mogę nawet 10 razy ciąć. O Jezu, no tnij! Wtedy się jakoś udało. Podtrzymasz tu? Trzymaj. O, no tnij się. O, już ci, już. I mamy coś takiego, ja to jeszcze przykleję. Wy od razu poproście kogoś dorosłego, jak chcecie. No i mamy coś takiego. Tutaj można teraz to zgiąć i do każdego rozmiara Pet Shopa można to użyć. Więc teraz bierzemy Pet Shopa i przypinamy mu jego sukienkę lub spódniczkę, jak to woli. Moim zdaniem to chyba jest sukienka, bo spódniczka to by była trochę krótsza może. Ale nie wiem, jak to woli. Jeszcze może można wziąć nożyczki, jak ktoś nie ma takiej siły, będzie trochę ciężko te druty. Druty są po to, żeby było można zmieniać rozmiar i się, żeby to trzymało. Jak widzicie, jest już to gotowe. Ale nie jest jeszcze to takie dopracowanie i tak wygląda tak smutno, więc można to <laughs> udekorować jak chcecie. Więc możecie czym chcecie. Ja na przykład użyję chyba tych kuleczek, albo poczekajcie. Nie, raczej tych kuleczek, albo tych serduszek. Nie wiem, mówcie mi, co by było lepiej wyglądało, ale na razie wezmę te kuleczki.
Też ciepłym klejem się przykleję. Nie musi też być to ciepły klej, może być to jakaś taśma, nie wiem, jak chcecie. Najlepiej niech będą wszędzie te kuleczki, żeby to ładnie i estetycznie wyglądało. Mi się to bardzo podoba, nie wiem jak waszym zdaniem.
Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything.
Ja prawie to wszędzie mam te kuleczki, ale już chyba wystarczy. O, to czekajcie, coś się stało tutaj. Czekajcie. O, sorry, po prostu to jest takie gorące tutaj, żeby tego lepiej nie dotykać.
On Shade 45. Check it out.
No, każdy się dobija. Nie chcą nam spokoju fani. No i jak widzicie, sukienka gotowa. Ale taka zwykła sukienka, no tak trochę tak nudno. Lepiej by było, jakby były jeszcze jakieś może akcesoria. Na przykład boa. Można zrobić z takiego drutu fajnego, owłosionego. <laughs> Teraz no trzeba zmierzyć, czy będzie pasowało. No będzie. Może w tym miejscu.
Tomorrow I wake up, do some P90X, meet a really nice girl, have some really nice sex.
Jak widzicie, nasza sukienka może być nawet balowa albo gościnna, jest gotowa. Jak chcecie więcej pomysłów, po prostu piszcie, jakie byście chcieli, że jakbyśmy co robili. Pokój, ubranie, kokardki, to wszystko robimy. Po prostu piszcie w komentarzach. Do zobaczenia.